Dzień dobry Państwu. Na zegarach już prawie szósta, to jest niedziela, 20 dzień lipca, dokładnie 201 dzień roku. Zobaczmy, kto obchodzi dziś imieniny. Czesław, Eliasz, Leon, Małgorzata i Paweł. Życzymy solenizantom wszystkiego najlepszego. Słońce wzeszło o 4:38, zajdzie o 20:45, a to oznacza, że dzień będzie trwał 16 godzin i 7 minut. A o czym będziemy dzisiaj mówić w poranku? No, zajrzymy przede wszystkim do Sopotu. Nocny rajd szaleńca po sopockim molo. Mężczyzna kierujący Hondą wjechał najpierw na Monciak, a następnie na drewniane molo w Sopocie. Po drodze rozjeżdżał z premedytacją spacerujących i siedzących przy stolikach ludzi. Rannych jest 16 osób. Sprawcą jest 32-letni mieszkaniec Redy. Był trzeźwy. Pobrana została mu też krew w celu przeprowadzenia badania na obecność narkotyków. Już za chwilę sprawdzimy, co działo się tam w nocy. A tak wygląda już spokojnie sopockie molo. W nocy jednak było areną szaleńczej jazdy czerwonej Hondy. 10 osób, które zginęły w tragicznym wypadku na niemieckiej autostradzie koło Drezna, to Polacy. W nocy z piątku na sobotę polski autokar uderzył najpierw w ukraiński autobus, a następnie przebił bariery i zderzył się jeszcze z nadjeżdżającym z naprzeciwka polskim minibusem. Rannych zostało prawie 70 osób, głównie Polaków. Czy jesteśmy bezpieczni w polskich autokarach? Jak są one sprawdzane? Jak długo mogą jeździć kierowcy? O tym dziś w poranku eksperci i nasi reporterzy.
Za zestrzelenie malezyjskiego samolotu stoją Rosjanie, a nie separatyści, poinformował szef kontrwywiadu Służby Bezpieczeństwa Ukrainy Witalij Najda. Dodał, że SBU nie ma wątpliwości, że bojownicy wiedzieli, iż ostrzeliwują samolot pasażerski, a Rosja stara się teraz ukryć swój udział w akcie terrorystycznym. Wiadomo, skąd została wystrzelona rakieta i wiadomo, że na pokładzie nie było Polaków. A to, co się dzieje na miejscu katastrofy od wczoraj, widzi na własne oczy nasz specjalny wysłannik. Opowie Państwu o tym w poranku, o tym, co widział. Jesteśmy razem, razem zmienimy Polskę, razem zwyciężymy, oświadczył Jarosław Kaczyński, podpisując umowę z Jarosławem Gowinem i Zbigniewem Ziobro. Czy to połknięcie przystawek, jak chcą niektórzy, czy zjednoczenie prawicy, jak mówią sygnatariusze umowy? A może to powtórka z akcji wyborczej Solidarność? Naszym gościem będzie jeden z jej liderów, były wicepremier Janusz Tomaszewski. O tym, co na scenie politycznej może zmienić Zjednoczenie Prawicy, będziemy mówić w poranku i będziemy także mówić, proszę Państwa, o wielkim sukcesie Polaka w Tour de France. Rafał Majka zwycięzcą 14. etapu tego wyścigu. Na taki sukces w kolarstwie czekaliśmy 21 lat. Majka wczoraj dołączył do Zenona Jaskuły i jako drugi nasz rodak w historii zwyciężył na jednym z odcinków najsłynniejszego wyścigu świata. Maja Włoszczowska, także wielokrotna zwyciężczyni wyścigów kolarskich, będzie dla Państwa komentowała sukces Rafała Majki. No i proszę Państwa, Majka zwyciężył na morderczym etapie, a ponieważ apetyt rośnie w miarę jedzenia, liczymy na kolejne sukcesy. Ola Rosiak już w naszym studiu. Dzień dobry, Olu.
Dzień dobry, witam Państwa.
O czym w serwisie?
Zaczynamy od tragicznego wypadku, do którego doszło na głównym deptaku w Sopocie. Kierowca Hondy Civic poszkodował prawie 20 osób w takim szaleńczym rajdzie. Już o tym, zdaje się, wspominałeś. Za chwilę więcej szczegółów w serwisie. Tragiczny wypadek w Sopocie. Według ostatnich informacji aż 20 osób zostało poszkodowanych przez kierowcę szaleńca, który taranował autem turystów na głównym sopockim deptaku. Kierowca Hondy Civic to 28-latek z Wejherowa. Policja sprawdza, czy był pod wpływem środków odurzających.
O Zjednoczeniu Prawicy, proszę Państwa, będziemy mówić w naszym poranku. Będziemy także oczywiście zaglądać do Sopotu. Przypomnijmy, wczoraj o 23, około 23 szaleniec wjechał najpierw na deptak, a następnie na drewniane molo. 20 osób trafiło do szpitala po tej szaleńczej jeździe. Oto jak jeden z czytelników portalu trójmiasto.pl opisuje to, co działo się w nocy na sopockim Monciaku. Około 23:20, idąc przez molo w kierunku Monciaka na wysokości kina letniego, usłyszeliśmy huk i zobaczyliśmy światła oraz uciekających ludzi, a po chwili światła czerwonej Hondy jadącej prosto na nas. Samochód nie jechał prosto, tylko zygzakiem, utrudniając ludziom ucieczkę. Całe szczęście, udało nam się odskoczyć na bok. Kierowca dojechał do połowy molo samochodem, tam się zatrzymał i ruszył z powrotem w kierunku ulicy Bohaterów Monte Cassino.
Wracając potem do samochodu na wysokości Krzywego Domku, zobaczyliśmy rozbity samochód oraz rannych ludzi. Cały rajd trwał dobre 5-7 minut, ale nie było w okolicy ani jednego policjanta, ani jednego strażnika miejskiego. Tak relacjonuje czytelnik portalu trójmiasto.pl. A teraz już czas na pierwszą porcję informacji pogodowych. Waldemar Dolecki, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Słońce, słońce, słońce.
No słońce, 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 ale tak troszeczkę mamy chmur w tej chwili nad Polską, szczególnie w tej części północno-wschodniej, od Warmii po północną część Mazowsza. No i niewykluczone, że gdzieś tam miejscami z tych chmurek spadnie jakiś drobny deszcz, ale generalnie czeka nas dzisiaj kolejny piękny dzień, iście letni. Za chwilę zobaczymy temperatury, ale przed południem, o właśnie, jeśli chodzi o temperatury, no to wzrost do 34 stopni, zwłaszcza w Polsce zachodniej, ziemia lubuska, Słubice i okolice. Natomiast w Wielkopolsce też bardzo gorąco, do 33 stopni. Nie gorzej w Polsce wschodniej, 30 w Warszawie, 31 w Rzeszowie, 28 w Suwałkach. Jeśli chodzi o te miejscowości nadmorskie, bo to może nas jakoś szczególnie interesować, zwłaszcza tych z Państwa, którzy odpoczywają nad polskim morzem, to też przyjemnie ciepło w Międzyzdrojach 27 stopni, w Ustce 26, w Łebie 25, na Helu 24, w Mikołajkach 27, w Węgorzewie też 27, w Giżycku 28, na ogół przewaga słońca, dopiero po południu będą pojawiać się miejscami burze, ale nie powinno być ich jakoś szczególnie dużo. To jest głównie okolice Gdańska, a także Warmia, Mazury, może na Podlasiu zagrzmi i wysoko w Tatrach. Tam również spodziewamy się jakichś pojedynczych burz. Jeśli chodzi o temperaturę wody, no to ta bije może nie rekordy, ale sprawia, że się uśmiechamy pozytywnie, zwłaszcza w mazurskich jeziorach, także na Pojezierzu Drawskim. Tam ta temperatura od 20 do nawet 23, miejscami 24 stopni. Bałtyk, no to oczywiście tradycyjnie 18, 19, zależy od miejsca, ale że ten lipiec jakoś tak całkiem dobrze wypada pogodowo.
No temperatury bardzo wysokie. Zastanawiam się, jaki jest sens jeździć na przykład teraz do Egiptu czy do Turcji. Wystarczy do Gorzowa. Tam przypomnijmy 34 stopnie dziś.
No myślę, że taki jest sens, że ta pogoda jest nasza trudno przewidywalna. Jeśli zakładamy urlop, planujemy urlop w marcu czy kwietniu, to tak naprawdę konia z rzędem temu, kto zgadnie, czy lipiec będzie ładny, czy też taki sobie. No i dlatego pewnie wielu z nas wybiera pewną pogodę gdzieś daleko.
A ceny wakacji za granicą, jak już nieraz mówiliśmy, w zasadzie często nawet i niższe niż tych w polskich kurortach.
No przede wszystkim myślę, ta pogodowa pewność jest chyba takim czynnikiem wiodącym w podejmowaniu decyzji.
Ale tak się zastanawiam, czy przy takich wysokich temperaturach powietrza, jak 32-34 stopnie, to temperatura Bałtyku wydaje się pewnie jeszcze niższa niż w rzeczywistości, ta odczuwalna.
No tak, pewnie tak, no ale cóż,
<laughs> Taki Bałtyk. Taki urok Bałtyku.
taki Bałtyk. No jeśli jesteśmy na przykład w Portugalii, no to jeśli wchodzimy do oceanu, no to ten też jest zdecydowanie chłodniejszy i
Akurat Portugalia to jest zły przykład, bo tam faktycznie bardzo zimny jest ten ocean.
no tak, ale
Ale to
Ale już
myślę, że
proponujemy.
we Włoszech już jest lepiej.
porównywalne do Bałtyku, więc wyobraźmy sobie, że jesteśmy nad Oceanem Bałtyckim.
Możemy zaproponować Zatokę Pucką, tam jest płytko, woda mało się rusza, w związku z tym jest dużo cieplejsza.
Cieplej. Dokładnie tak.
Waldemar Dolecki, dziękujemy za tę pierwszą porcję informacji pogodowych.
Dziękuję.
O pogodzie będziemy, proszę Państwa, oczywiście jeszcze wiele mówić podczas naszego poranku. Wracamy po przerwie. A już teraz, proszę Państwa, wracamy do wypadku polskiego autokaru pod Dreznem. Wypadku, który wciąż budzi wiele pytań. Autokar należał do firmy Sindbad, która od 30 lat ma swoją siedzibę w Opolu. Prezes tej firmy nadal nie udziela informacji. A co udało się ustalić naszej reporterce? Odpowiedź już teraz. W Opolu jest nasza reporterka właśnie Anna Święcicka. Aniu? Na pewno będziemy wracać do tego tematu. Anna Święcicka, bardzo dziękujemy. A teraz, proszę Państwa, o katastrofie malezyjskiego Boeinga. W miejscu, gdzie maszyna runęła na ziemię, trwa spór o to, kto będzie prowadził dochodzenie i kto zajmie się wywożeniem ciał. Prorosyjscy separatyści, którzy kontrolują okolice miasta Torez, utrudniają oględziny nawet obserwatorom OBWE. Mało tego, rejon katastrofy to strefa wojny. Wojny, która trwa od kilku miesięcy i która pozostawia coraz więcej ran. Z Krasnoarmiejska na wschodzie Ukrainy nasza wysłanniczka Maria Stepan, która tę relację nagrała wczoraj wieczorem. Posłuchajmy. A już za chwilę, proszę Państwa, kolejny serwis. A już teraz, proszę Państwa, wracamy do nocnych wydarzeń na sopockim Monciaku. Szaleniec wjechał na deptak samochodem i tratował ludzi. Łącznie 20 osób trafiło do szpitala. Pani Małgorzata Franaszczak była świadkiem tych wydarzeń. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Czy może nam pani opisać to, co działo się wczoraj późnym wieczorem na sopockim Monciaku? A już teraz, proszę Państwa, połączymy się ze Sławomirem Siezieniewskim, który jest w Sopocie. Będziemy rozmawiać o tym, co działo się tam w nocy na Monciaku. Sławku, jakie ty masz informacje odnośnie tego, co wydarzyło się w nocy? Przypomnijmy, szaleńcza jazda czerwoną Hondą, 20 osób w szpitalu.
To prawda, tak naprawdę to wszystko działo się około godziny 23, 23:30, tak przynajmniej relacjonują naoczni świadkowie. Teraz w Sopocie jest jeszcze sporo ludzi wracających z imprez, ale o godzinie 23 tak naprawdę cała ulica Bohaterów Monte Cassino to jest po prostu rzeka ludzi idących w jedną i w drugą stronę. Zresztą wszyscy, którzy tutaj byli, doskonale o tym wiedzą. Ludzie uśmiechnięci, zrelaksowani i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę wszystko rozpoczęło się w okolicach Sopockiego Mola. Jeszcze w tej chwili nie usunięto resztek barierek, drewnianych barierek, przez które przejechał kierowca, który tak naprawdę ciągle jeszcze nie wiadomo. Na pewno nie był pod wpływem alkoholu, być może był pod wpływem narkotyków. Sprawdza to w tej chwili policja, wjechał na molo. Tam była masa ludzi. O tej godzinie molo nie jest jeszcze biletowane. Trwają tam seanse letniego kina. On przejechał przez pierwszy rząd leżaków z ogromną szybkością. Wcześniej jeszcze stał chwilę przed tą drewnianą barierką. Swój szaleńczy rajd odbył w głąb mola. Tam jednak jest podwyższenie, więc zatrzymał się, zawrócił, pojechał w drugą stronę. Nie zakończył tej swojej akcji na molo, tylko wjechał dalej na ulicę Bohaterów Montesiu 100 km na godzinę. Różnie na ten temat mówią ludzie. Spotkany taksówkarz mówił, że to było około 60. Ludzie krzyczeli, odskakiwali na boki. Część ludzi goniła za nim, gonili za nim także ochroniarze z Sopockiego Mola. Swój rajd zakończył niedaleko stąd. Widzą Państwo ten lokal z takimi bordowymi doniczkami. Tam dwóch doniczek w tej chwili nie ma. One po prostu zniknęły, bo tam właśnie zakończył się rajd szaleńca. A wraz ze mną pan Dariusz Garczyński, kierownik Sopockiego Mola. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Tak naprawdę pana nie było na miejscu zdarzenia, kiedy to się wszystko wydarzyło. Jak dowiedział się pan o tym, że na molo dzieje się coś tragicznego? Kto dzwonił?
Po godzinie 23, 23:20 zadzwonił do mnie nasz pracownik.
Ochroniarz tak naprawdę.
Najpierw dozorca, który zajmuje się takim doglądaniem terenu. Następnie zadzwonili do mnie ochroniarze, którzy no, po wyjeździe samochodu z mola mogli dopiero faktycznie do mnie zadzwonić i powiedzieć, co się stało, jak to wygląda, co jest zniszczone. Jeżeli chodzi o poszkodowane osoby, no to oni niestety też nie byli zorientowani. Wiedziałem o jednej osobie, którą zabrali pracownicy pogotowia WOPR-u, że ma coś z nogami, że nie może chodzić. Dalej nic nie wiem.
Podobno to wyglądało tak, że on najpierw stanął przed tą drewnianą barierką mola. Przypomnijmy, to jest taka część ograniczająca wejście swobodne. Tam już na barierkach nikogo nie było, bo kończycie sprzedaż biletów, każdy może wejść na molo i to także wykorzystują, zwłaszcza w taką ciepłą sobotnią noc jak wczoraj ludzie.
Tak, po godzinie 23 barierki są już, kasy biletowe są zamknięte i w tym momencie no, może wejść na molo każdy. To, co się dzieje po godzinie 23 na molo, no
Ile tam ludzi mogło być?
to może być różnie. To wszystko zależy od tego, jaka jest pogoda, czy jest jakaś impreza w Sopocie większa, czy mniejsza. Czasami
Ale generalnie, tak z doświadczenia, to tłumy były, prawda?
to są po prostu tłumy ludzi, rzeka ludzi, jest około, może być jednocześnie może być 1500 do 2000 osób nawet w danej chwili na deskach.
No, rzeka ludzi.
To, że po prostu nikt tam nie został na tych deskach zabity, to jest jakiś...
Zabity po prostu. Tym bardziej, że zaraz na samym początku mola jest kilkadziesiąt leżaków i tam naprawdę odbywają się takie letnie seanse filmowe, więc ci ludzie tam byli, oglądali film tak jak w weekendy.
Dokładnie. Kierowca wjechał w pierwszy rząd leżaków. To, że ci ludzie po prostu zdążyli się poderwać, bo widzieli, co się dzieje, no nie wiem, no należy to zawdzięczać jakiemuś zdarzeniu losowemu, dobrej reakcji, myślenia ludzi. I ludzie, którzy przyszli po prostu odpocząć, oglądać kino, nie byli ani tam napici, ani pijani, czy pod wpływem narkotyków. Dlatego zareagowali.
Ochrona z kolei do mnie mówiła, że w momencie jak on podjechał, to on nie zatrzymywał się przy barierce. On był zdecydowany na wszystko. Wjechał i tyle. Jeden z ochroniarzy stanął na drodze samochodu i w tym...
Próbował go zatrzymać po prostu tak.
Tak, próbował go zatrzymać i w tym momencie usłyszał tylko, że kierowca dodaje gazu, więc zszedł z drogi i tyle.
On nie mógł pojechać do końca molo, bo tak naprawdę w pewnym momencie jest tam podwyższenie, takie kilka schodków, więc można albo rozbić się o ten drewniany pomost, albo zawrócić. On wybrał ten drugi wariant.
Dokładnie, zawrócił, no i wtedy udał się w kierunku Monciaka.
Proszę powiedzieć, jakie straty poniosło molo w związku z tym przejazdem, szalonym przejazdem?
No tak na bieżąco, bo o godzinie 6 przyjechałem na molo dzisiaj rano. Pierwszy to jest ten płot wejściowy, który jest zdewastowany, trzeba będzie to wykonać wszystko od samego początku. Po drodze w momencie nawracania prawdopodobnie uszkodził dwie ławki, ale całe szczęście barierki są nietknięte, także nie zagraża to żadnemu bezpieczeństwu dla spacerowiczów w dniu dzisiejszym.
Na tę drewnianą część pomostu molo to tak naprawdę nie można wjeżdżać, to jest bardzo niebezpieczne.
No, nie można wjeżdżać, no, deski są 5-centymetrowej grubości, są pewne, wytrzymują jakąś tam wagę, no ale nieszczęście mogło być gorsze.
Co pan w ogóle sądzi o tym wydarzeniu? Jak to w ogóle jest możliwe?
No niestety takich desperatów nie brakuje. Zdarzyło się.
Czy w związku z tym będziecie myśleli o tym, żeby jakoś inaczej zabezpieczyć ten wjazd na molo?
Wjazd jest zabezpieczony na molo od strony hotelu Sheraton i Grand Hotelu. Tam jest ten...
Metalowe słupki po prostu.
Dokładnie. Tutaj no od strony Monciaka jest zamykana brama papieska, no ale która też nie stanowiła problemu, bo wystarczyło w nią uderzyć i ona się otworzyła. Nie?
Dziękuję bardzo serdecznie za te informacje. Andrzej Garczyński, kierownik Sopockiego, Dariusz Garczyński, przepraszam, kierownik Sopockiego Mola. My jeszcze raz spójrzmy na to, co w tej chwili dzieje się na Monciaku, tak? Tutaj trwa czyszczenie, porządkowanie tej całej ulicy. Co trzeba powiedzieć? Trzeba powiedzieć kilka słów na temat bezpieczeństwa ulicy Bohaterów Monte Cassino, jednej z najpopularniejszych ulic naszego Trójmiasta, bo tutaj tak naprawdę od pewnego czasu tlił się swego rodzaju konflikt między władzami samorządowymi a policją. Władze samorządowe od dawna apelowały do policji o to, że jest tutaj niewystarczająca ilość policyjnych patroli, zważywszy na to, że w każde weekendowe wieczory tutaj są po prostu tłumy ludzi. Władze walczyły o to, aby tych policjantów było więcej, aby byli po prostu widoczni. Tak jak to się zresztą odbywa w całej Europie, że miasta, które są takimi dyskotekowymi miejscami, gdzie przebywa cała masa ludzi, to jest tutaj dużo więcej policji.
Był konflikt trwający od pewnego czasu między prezydentem Jackiem Karnowskim a policją. Strony doszły do jako takiego porozumienia, ale jedno jest pewne. Już teraz Jacek Karnowski za pośrednictwem Twittera, prezydent Sopotu, zwraca się po raz kolejny do policji, do wojewody, do wszystkich służb po to, aby sprawić, by sopocki Monciak był bezpieczny. Dochodziło tutaj od czasu do czasu do różnego rodzaju incydentów. Jest monitoring, ale jednak ta bezwładność policjantów czy Straży Miejskiej, która przyjedzie na miejsce zdarzenia, jest dużo większa, kiedy muszą ruszać z jakiegoś punktu, niż taka, kiedy jest na miejscu. Zresztą tutaj niedaleko, w jednej z tych uliczek, doszło przecież kilka miesięcy temu do głośnej sprawy, kiedy tak naprawdę ciężko raniony był tutaj syn znanego biznesmena z Pomorza, właśnie uderzony nożem. Na bohaterów Monte Cassino niestety nie jest bezpiecznie, bo choć zdecydowana większość ludzi, którzy tutaj przychodzą, chcą się po prostu bawić, cieszyć wspaniałym letnim wieczorem, to jednak zdarzają się, jak widać na tym konkretnym przykładzie, tacy, którym nie zabawa w głowie. Trudno na razie ocenić, czy to były narkotyki, czy też może jakiś zawód miłosny, bądź też jakiś zupełnie nieznany akt szaleństwa w głowie młodego człowieka. Tam są różne spory na temat jego osoby. Mówi się, że ma bądź 28 lat i pochodzi z Wejherowa, bądź 32 lata i pochodzi z pobliskiej Redy. Policja przesłuchuje świadków zdarzenia, była ich tutaj cała masa. Ludzie robili zdjęcia telefonami komórkowymi. Zresztą tu trzeba pochwalić, bo tak naprawdę ludzie rzucili się, by złapać tego kierowcę. O mało nie doszło zresztą do samosądu, kiedy w końcu dopadli go, tak jak mówię, kilkadziesiąt metrów stąd, kiedy zakończył tak naprawdę gdzieś tutaj na środku Sopockiego Mola swój szalony rajd czerwoną Hondą.
Z Sopockiego Deptaku, z ulicy Bohaterów Monte Cassino, Sławomir Siezieniewski. Bardzo dziękujemy za tę relację. W uzupełnieniu możemy jeszcze dodać, że no to właśnie na tej ulicy, tak jak wspominał Sławek, pełnej dyskotek, pełnej ludzi, szczególnie w weekendy, a głównie w letnie weekendy, tam dość regularnie dochodzi do mniejszych lub większych awantur. W naszym studium Adam Tarnowski, psycholog transportu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie. To jest absolutnie wyjątkowa sytuacja, wyjątkowa pod tym względem, że ludzie są nieprzygotowani na tego typu szaleńczą jazdę, bo na całe szczęście bardzo rzadko dochodzi do takich przypadków, że ktoś celowo jedzie koło ogródków piwnych, ogródków restauracyjnych, by nas rozjechać. Do katastrofy malezyjskiego Boeinga będziemy, proszę Państwa, jeszcze wracać, a teraz już kilka słów o pogodzie. Waldemar Dolecki.
Witam Państwa, dzień dobry. Pogodę mamy piękną. Co prawda w tej chwili na Warmii notujemy burzę, ale mam taką nadzieję, że to jest jednostkowa historia i że ta burza wkrótce się skończy. Niemniej no, Mamy taką linię zbieżności, to znaczy generalnie Polska jest pod wpływem wyżu, ale zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie mamy ośrodki niżowe. No i mimo tego podwyższonego ciśnienia zdarza się miejscami więcej chmur, miejscami jakiś deszcz i miejscami burze. Tych obszarów będzie stosunkowo niewiele dzisiaj z burzami. To głównie północno-wschodnia część kraju, a więc Wybrzeże Gdańskie, także Warmia, Mazury, północna część Mazowsza, zwłaszcza w godzinach popołudniowych. Tam może zdarzyć się, w tych rejonach może zdarzyć się burza. I to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o te groźniejsze zjawiska atmosferyczne. Nieco silniejszy wiatr będziemy dzisiaj notowali nad morzem. To nie będą jakieś szczególnie duże porywy, ale jednak taki bardziej odczuwalny ten wiatr będzie. I to, co cieszy, no to najbardziej chyba to błękitne niebo na południu Polski od Śląska aż po Podkarpacie. Tutaj niebo niemalże niezmącone. Natomiast jeśli chodzi o temperaturę, bardzo ciepło, zwłaszcza w Polsce zachodniej, na ziemi lubuskiej nawet do 34 stopni, w głębi kraju 33, w Wielkopolsce 30, na Mazowszu 28, 27 stopni na północy. No i dobra informacja dla tych, którzy odpoczywają dzisiaj nad polskim morzem. Tam wczoraj nad samym morzem mieliśmy 22-24 stopnie, a dzisiaj ta temperatura o 2-3 stopnie wyższa. Na Helu do 24 wzrośnie, w Łebie do 25, w Ustce do 26, a w Międzyzdrojach to nawet 27 stopni. A więc lato w pełni. Najbliższe dni nie zapowiadają jakiejś wielkiej zmiany. Wtorek ma być taki bardziej pochmurny, bardziej deszczowy, ale głównie w województwach południowych, ale to mam nadzieję też taki chwilowy incydent, tak przynajmniej zapowiadają synoptycy. Cały czas ciepłe i pogodne lato przed nami.
Czyli znów będziemy narzekać. Ostatnio narzekaliśmy, że jest za chłodno, dziś, że jest za ciepło. Trudno dogodzić.
No cóż.
Kolejna porcja informacji pogodowych niebawem. Waldemar Dolecki, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Przed Drezdeńskiego Szpitala Uniwersyteckiego Przemysław Adamski. Bardzo dziękuję za tę informację. Już za chwilę naszym gościem będzie Janusz Tomaszewski, dawny AWS, z którym porozmawiamy o wczorajszym zjednoczeniu prawicy. To już za moment. W tym serwisie to wszystko. Bardzo dziękuję.
A wracamy po przerwie.
Sławomir Siezieniewski z Sopotu. Bardzo dziękuję. Już o godzinie 10:15 na antenie TVP Info program Woronicza 17. W studiu jest już Tomasz Sekielski. Jaki temat zdominuje dzisiejszą dyskusję? Sporo się w ostatnich dniach wydarzyło.
No oczywiście główny temat dzisiejszej dyskusji to tragiczne zdarzenie, do jakiego doszło nad Ukrainą, czyli zestrzelenie Boeinga malezyjskich linii lotniczych. Ta sprawa wciąż budzi olbrzymie emocje i myślę, że o niej będziemy dużo dzisiaj rozmawiać.
Oczywiście też jednoczenie się prawicy, czyli Gowin, Ziobro wspólnie z Jarosławem Kaczyńskim. I jeszcze, tak zerkam, PSL podobno szykuje się na wcześniejsze wybory, panie marszałku.
No, myślę, że to przedwczesna informacja.
No to zobaczymy. Woronicza 17 o 10:15 zapraszam.
Tomasz Sekielski, bardzo dziękuję. Oczywiście zapraszamy przed telewizory na antenie TVP Info Woronicza 17, 15 minut po 10.
Prognoza pogody. My już kończymy poranek TVP Info. Za chwilę Infodzień. Mówimy Państwu do zobaczenia. Woronicza 17 o 10:15 przypominamy oczywiście.